Drugi list świętego Pawła do Koryntian, rozdział siódmy, wiersz dziesiąty. Smutek pochodzący od Boga wywołuje opamiętanie, którego nikt nie żałuje. Ono prowadzi do zbawienia, natomiast smutek wzbudzany przez świat prowadzi do śmierci. Nie jest tak, że zawsze musimy się radować. I może to zabrzmi jakoś tak niepozytywnie, ale ma pozytywny efekt. Bo jest mowa o smutku, który pochodzi od Boga, który wzbudzany jest przez Boga i on doprowadza do opamiętania. Już tak jest, kiedy człowiek nie ma chwili refleksji, wyciszenia, kiedy nie zastanowi się nad swoim życiem, nad swoim postępowaniem, nad sensem życia, kiedy nie zasmuci się z powodu swoich grzechów, to się też nigdy nie opamięta. Przed opamiętaniem jest smutek, który wywołany jest taką analizą swojego życia, swoich myśli, decyzji. I dobrze, że wtedy sam Bóg wzbudza taki smutek. I jak dobrze jest też, że w tym smutku nie musimy trwać, ale możemy przyjść do Boga, przyjść do Jezusa Chrystusa, który jest naszym Zbawicielem. On nam wszystko przebaczy i ten smutek przerodzi w radość. Żeby mówić o radości, żeby mówić o szczęściu, o takiej szczęśliwości w naszym życiu, to musimy najpierw powiedzieć o smutku. Bo żeby wejść w radość Pana, potrzebujemy najpierw się zasmucić, gdy trzeba. Gdy sam Bóg wzbudza w nas ten smutek, gdy sam Duch Święty przekonuje nas o stanie naszego serca, który się Bogu może nie podobać. Jeżeli się nie zasmucimy, to znaczy, że jesteśmy obojętni. Jeżeli się nie zasmucimy wtedy, to znaczy, że jesteśmy głusi na głos Ducha Świętego. Ale kiedy się zasmucimy, jest to błogosławiony. Jest to tak bardzo pozytywny smutek, który doprowadza nas do upamiętania. Natomiast świat, który wywołuje smutek, wywołuje jednocześnie taką postawę rezygnacji, pesymizmu, szukania jakichś takich substytutów radości, które tym bardziej jeszcze pogrążają w smutek, w beznadzieję. W tym tekście czytamy, że ten smutek wzbudzany przez świat prowadzi do śmierci. I książę tego świata taki smutek wywołuje, który w ludziach wywołuje rezygnację, niechęć do siebie, do innych, beznadzieję.
Pozbawia sensu życia, pozbawia siły do życia, takiego optymizmu. To czyni wszystko diabeł. To jest ten smutek, który doprowadza do śmierci. Śmierć w relacjach, w małżeństwach, śmierć, gdy chodzi o jakieś takie pozytywne spojrzenie na, na siebie, na innych. Śmierć, gdy chodzi o walkę w życiu, o walkę o dobro. To wszystko może umrzeć, kiedy jest ten smutek światowy. W przeciwieństwie do Bożego, tego pozytywnego smutku, który prowadzi do przebaczenia, do upamiętania, do, do życia, do radości, do zbliżenia się do Boga, ten smutek światowy oddala od Boga, oddala od jakiejś takiej nadziei, od gotowości do walki o dobro, o dobrą sprawę. A więc miejmy takie rozróżnienie smutku. Kiedy Boży smutek pojawia się w naszych sercach, to wprowadza w nas życie. To wprowadza w nas nadzieję, radość, bo jest łaska, jest przebaczenie. Smutek, który diabeł, książę tego świata wywołuje, niszczy ludzi, niszczy relacje, niszczy zdrowie. Smutek doprowadza do jakiegoś takiego załamania, do tego, że ludzie pogrążają się nawet w różnych nałogach, bo nie mogą sobie poradzić z tą pustką w życiu. Jak dobrze jest przyjść do Boga, jak dobrze jest skorzystać z Bożej łaski. Jak dobrze, kiedy pojawia się smutek, kiedy sumienie jest obciążone, zwrócić się do Boga. On jest tym, który przebacza, który daje czyste serce, czyste sumienie. Jak dobrze jest zwrócić się do tego, który jest źródłem życia, źródłem radości i pokoju. Dziękujemy Ci, Panie Jezu, za to, że niejednokrotnie bywamy zasmuceni przez Ciebie, że ten smutek przez Ciebie jest wywołany po to, byśmy jeszcze bliżej mogli Ciebie być, byśmy mogli odrzucić wszystko to, co nas od Ciebie oddala. Czynimy to teraz w tej modlitwie, w takiej głębokiej analizie, po to, by ten nowy dzień rozpocząć w radości i pokoju. Amen.